Zapraszamy wszystkich mieszkańców Bielska Białej i okolic, szczególnie motocyklistów, na imprezę plenerową 14 lipca, która odbędzie się na terenach przyległych do hali widowiskowo-sportowej pod Dębowcem przy ulicy Karbowej. W programie imprezy pokazy motocrossu, pokazy freestylu motocyklowego, udzielanie pierwszej pomocy przez grupę Motorad, jest to grupa motocyklistów, która specjalizuje się w udzielaniu pierwszej pomocy właśnie motocyklistom, pokazy sprzętu, wyposażenia wojska, policji, Państwowej Straży Pożarnej. Będzie możliwość oddania krwi honorowo, będzie krwiobus. Także dla dzieci będą organizowane konkursy. Również organizujemy konkurs dla motocyklistów, konkurs bezpiecznej jazdy, udzielania pierwszej pomocy. Myślę, że każdy z mieszkańców i z motocyklistów naszego rejonu znajdzie dla siebie coś ciekawego i serdecznie wszystkich zapraszamy.
Faktycznie jest udowodnione, że motocyklista, który ma ubranie jasne bądź jakieś odblaski na sobie, jest znacznie lepiej widoczny, szczególnie po zmierzchu czy w porze późno popołudniowej, jesienią. Teraz są takie ubiory i motocykle, że praktycznie niektórzy jeżdżą przez cały rok, no pomijając jakiś bardzo śnieżny czas zimowy. Także myślę, że jest to bardzo fajna sprawa i należy to propagować, ponieważ chodzi też o to, żeby samochody nas widziały. Nie zawsze niedozwolone są, jak wiemy, głośne wydechy, trzeba mieć tam limit decybeli, w związku z tym nie zawsze nas samochody słyszą, nie zawsze, więc żeby nas widzieli, fajnie, żeby motocyklista był widoczny albo miał ubranie już z wmontowanymi odblaskami, bądź właśnie takie odblaski, które na imprezie 14 lipca będą dostępne.
Wspólnie z telewizją Bielsko przygotowaliśmy film profilaktyczny, który promuje używanie elementów odblaskowych przez motocyklistów. Tutaj dane, nasze badania, które prowadzimy na temat wypadkowości motocyklistów, jasno mówią, że motocykliści, główną przyczyną wypadków drogowych jest po prostu zbyt małe postrzeganie, zbyt mała widoczność motocyklisty na drodze. Dlatego też przygotowaliśmy film profilaktyczny, dzięki któremu motocykliści będą mogli zobaczyć, jak w warunkach zmniejszonej przejrzystości powietrza, w wieczorowych godzinach, również w czasie, kiedy występują opady deszczu, jak słabo są widoczni na drodze. 14 lipca 2012 roku, godzina 14, Bielskie spotkania z motocyklem, tereny przyległe do hali widowiskowo-sportowej pod Dębowcem, ulica Karbowa.
Serdecznie zapraszamy motocyklistów oraz mieszkańców Bielska Białej.